Witam wszystkich, wy jesteście na kanale Sam Sobie Inwestor, ja nazywam się Rostik. Dany filmik jest drugą częścią do filmiku, w którym opowiadałem Wam, jak prawidłowo rozliczyć podatki od zysków kapitalowych i jak rozliczyć podatek od dywidendy zagranicznej. No a to jest druga część, w której chcę pokazać Wam, jak prawidłowo uzupełnić te dane do naszego PIT-u i jak to wszystko wysłać do Urzędu Skarbowego. Przed początkiem oglądania, jak zawsze, proszę o pozostawienie łapki w górę i o subskrypcję kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Od razu chcę powiedzieć Wam, że musicie osobno płacić podatek od zysków kapitalowych, czyli od sprzedaży Waszych aktywów i od otrzymanej dywidendy. I to wszystko osobno trzeba rozliczyć, ale potem na jednym PIT-cie to w sumie wypełnić. I Wam akurat to pokażę, jak to wszystko się robi. Żeby rozliczyć podatek, to wykorzystuję taką stronę pod nazwą PITAX. Jest wiele innych stron, za pomocą których też możecie rozliczyć właśnie PIT, a akurat pit 38, ale akurat dana strona jest dla mnie chyba najłatwiejsza, najlepsza, no i w ogóle naprawdę bardzo mi się podoba. Jeżeli chcecie, link będzie w opisie, możecie sobie przejść, żeby nie szukać po prostu to w internecie. No i jeżeli wejdziecie na daną stronę, no to macie takie coś. I od razu tutaj musicie sobie wybrać druk PIT. Pamiętajcie, że rozliczacie się właśnie od zysków kapitalowych, to jest pit 38. Naciskacie sobie tutaj, no i dawajcie zobaczymy, co tutaj dalej jest. Piszę, dla kogo rozliczasz PIT? No oczywiście, że ja rozliczam to dla siebie, a nie dla innych osób, dlatego wybieram tylko dla siebie. Dalej mi pisze biblioteka otrzymanych PIT-ów, no i można dodać pit 8c. Pit 8c to jest PIT, który Wam wysyła polski broker. No oczywiście ja inwestuję za pomocą zagranicznego brokera, takiego jak Interactive Brokers, także on nie wysyła żadnych PIT-ów, no ale jeżeli jednak dostaliście jakiś PIT od jakiegoś polskiego domu maklerskiego, no to musicie sobie jego po prostu tutaj no, wpisać, wybrać, tak? No ale ja tego nie mam, dlatego wybieram po prostu dalej. No i dawajcie zobaczymy, co tutaj jest. Przygotowuje mi pytania, no i od razu piszę, czy uzyskałeś przychody z kapitałów pieniężnych? Oczywiście, że uzyskałem, także wybieram tak. Czym są przychody z kapitałów pieniężnych? No to możecie sobie tutaj z dołu przeczytać. No i ja wybieram oczywiście, że tak uzyskałem, dlatego wybieram sobie dalej. No i mam pytania, w Polsce albo za granicą. Oczywiście, że otrzymałem te przychody za granicą, a dokładnie nawet w Stanach Zjednoczonych, no ale jeżeli sprzedawaliście właśnie aktywa za pomocą polskich biur maklerskich na polskiej giełdzie papierów wartościowych, no to wybieracie w Polsce też i też automatycznie sobie tam wpisujecie te dane. Ja wybieram tylko za granicą i pokazuję Wam wszystko na moim przykładzie, także dlatego wybieram tylko za granicą. Wybieram sobie dalej, no i mi tutaj pisze z papierów wartościowych i z odsetek i inne. Z papierów wartościowych to jest właśnie jak sprzedaliście jakieś aktywa, czyli na przykład spółkę, tam akcje, no to wybieram sobie akcje, no czyli papiery wartościowe. No a jeżeli otrzymywaliście dywidendy No prawdopodobnie możliwe, że tak, no to też musicie wybrać sobie to też. Jeżeli nie otrzymywaliście, no to nie wybieracie. Ja wybieram, że bo otrzymywałem te dywidendy, naciskam sobie dalej. No i tak jak Wam mówiłem, że kraj uzyskania przychodów piszę wybrać. Szukam sobie tutaj Stany Zjednoczone Ameryki. No i tutaj wybrałem Stany Zjednoczone Ameryki i mam tutaj przychód z papierów wartościowych uzyskany za granicą, koszt uzyskania przychodów i podatek zapłacony za granicą. No skąd właśnie dane liczby brać? Dawajcie wrócę do mojej tablicy, którą sobie stworzyłem specjalnie dlatego, żeby śledzić wszystkie dane dotyczące portfela. No i pokażę Wam na przykładzie tego, jak sprzedawałem akcje na przykład za 2022 rok na koncie maklerskim DEGIRO. Pamiętajcie, że ja posiadałem jeszcze na tamten czas konto jeszcze w Interactive Brokers. No ale powiedzmy, że na przykład posiadałem tylko jedno konto maklerskie, no to wybieram tylko jego sobie tutaj, no ale musicie podsumować po prostu wszystkie sprzedaże po wszystkich aktywach z wszystkich swoich kont. Ja na przykład mam tylko DEGIRO, no to dlatego sobie szukam, jakie aktywa ja sprzedawałem w 2022 roku. No i tutaj na przykład znalazłem, sprzedawałem spółkę Pfizer, sprzedawałem Nextera Energy, tak, gdzie to jeszcze jest 2022 rok, Nextera Energy Partners też sprzedałem. No i w sumie, co potrzebuję stąd zabrać, no bo jest tutaj naprawdę bardzo dużo liczb, ale jeszcze wrócę tutaj i zobaczę. Przychód z papierów wartościowych. To właśnie jaki przychód otrzymaliśmy, kiedy sprzedaliśmy akcję. No i oczywiście minus wszystkie prowizje, które zapłaciliśmy. Czyli total minus commission. No i sobie po prostu znajdę tutaj na przykład Pfizer, Nextera Energy, czyli po prostu tą liczbę dodaję do tego, do tego. No i w sumie po wszystkich pozycjach, które sprzedawałem w 2022 roku. No i tutaj z dołu już mam sobie odliczone, policzone wszystko. No i znalazłem to, że na przykład received, no to jest w języku angielskim, ale to jest akurat mój przychód. Za 2022 rok na koncie w DEGIRO otrzymałem przychód 3599 zł 32 grosze. Skąd dane wszystkie liczby brałem, no to jak nie wiecie, no to możecie zobaczyć w danym filmiku. Tutaj macie akurat link. Musicie wiedzieć, skąd to w sumie wziąłem. No i tą daną liczbę przypisuję sobie akurat tutaj, czyli 3599 i ile to było? 32, 3, 30, 32. Koszty uzyskania przychodów to akurat wszystkie koszty, które ponieśliśmy Czyli nasza ta dana pierwsza kolumna, czyli na przykład cena akcji po kursie NBP minus 1, pamiętajcie też, plus wszystkie prowizje, które zapłaciliśmy, czyli dodaję wszystkie liczby z danej kolumny, tylko z właśnie po danych akcjach, które sprzedawaliśmy. Ja akurat też mam tutaj sobie już podliczone, że w sumie zainwestowałem, czyli mój koszt uzyskania przychodu to jest 3560,68. I daną liczbę 3560, 3560, 68. Tak, dobrze wpisałem? Tak. Przepisuję sobie tutaj. Podatek zapłacony za granicą 0, dlatego że wszystkie właśnie podatki płacę już na terenie Polski, no bo podpisałem w ogóle formę W8BIN, która mi pozwala uniknąć podwójnego opodatkowania, czy tak samo nawet od tej samej dywidendy, dlatego że w sumie, że żadnego podatku ja nie zapłaciłem, tutaj zostawiam liczbę 0 i wybieram sobie dalej. No i tutaj od razu mi pisze, uwaga, przychody z odsetek za granicą rozliczamy w Polsce niezależnie od państwa, w którym je uzyskaliśmy. No i tutaj mi co prawda dużo opcji, no ale wybiorę tylko, która jest mi potrzebna. Pierwsze to jest odsetki od pożyczek z wyjątkiem, gdy udzielanie pożyczek jest przedmiotem działalności gospodarczej. No w sumie 0, no bo to mnie tak naprawdę nie dotyczy. Odsetki i dyskonta od papierów wartościowych. Odsetki to ma się na uwadze właśnie te dywidendy. Wpisz 19% dochodów. To znaczy, ile dywidendy my otrzymaliśmy w sumie na przykład, tych 19%, ile w sumie powinniśmy zapłacić w Polsce, bo taka kwota obowiązuje właśnie ten podatek Belki od zysków kapitałowych. No i powracając akurat do mojej tablicy, która jeszcze raz mówię, mi pomaga bardzo, wybiorę sobie tutaj dywidend DEGIRO, czyli wszystkie dywidendy, które otrzymywałem na koncie DEGIRO. I mam tutaj, jak widzicie, po każdej z pozycji wszystkie te dane, jak ilość dywidendy otrzymanej, w jakiej walucie, jaki był kurs NBP minus 1, no i total in PLN i 19%, czyli na przykład po pozycji od spółki LC Corporation w sumie w przeliczeniu na polskie złotówki otrzymałem tam niecałe 20 zł, no to w sumie miałbym zapłacić 19% do tej kwoty 373 w Polsce. No i po każdej z tych pozycji po prostu zrobiłem sobie takie podsumowania i wyszło na to, że w sumie 19% musiałbym zapłacić 100 zł 73 grosze. Mam nadzieję, że rozumiecie, jeżeli nie, no to musicie zobaczyć jeszcze poprzedni filmik. I akurat daną liczbę 173 wpisuję sobie tutaj 173. No i następnym pisze mi odsetki od środków pieniężnych zgromadzonych na rachunkach bankowych. No to też nie dotyczy w sumie moich dywidendów, także zostawiam 0. No i następnie mi pisze dochody z tytułu udziału w zyskach osób prawnych lub funduszach kapitałowych. Też w sumie zostawiam 0. No i następna rzecz, którą muszę tutaj zapisać i wypełnić, to jest podatek zapłacony za granicą od powyższych przychodów. Tak jak i Wam mówiłem, że podpisałem formę W8BIN, która mi pozwala uniknąć tego podwójnego opodatkowania. No jeżeli podpisujecie ją, no to w Stanach Zjednoczonych automatycznie jest pobierane 15% od dywidendy, a Wy dostajecie już właśnie dywidendy pomniejszone o tych 15%. No ale pamiętamy, że w Polsce 19%, tych 4% musimy dopłacić, akurat dlatego to wszystko rozliczamy. Podatek zapłacony za granicą to wezmę sobie stąd. Zobaczcie, tak samo mam, ile w sumie miałbym zapłacić 19% i ile było pobrane w Stanach Zjednoczonych w tej walucie, no i tak samo w przeliczeniu na polskie złoty. No i jak widzicie, że po każdej z pozycji osobno, bo w każdy dzień był inny kurs polskiej waluty, musiałem to sobie podliczyć, no a w sumie potem musiałem to podsumować. Jak widzicie, że w Stanach Zjednoczonych było pobrano tam niecałe 18 dolarów, albo na polskie złotówki to 79,56 złotego. Ja akurat daną kwotę 79,56, 79,56 wpisuję tutaj. Jeżeli to i to wpisaliście, no to jest już ok. I dalej wybieram sobie dalej. Czy uzyskałeś przychody ze zbycia walut wirtualnych? No bo jeżeli sprzedajecie jakieś tam bitcoiny albo jakieś inne kryptowaluty, no to ponosicie w sumie jakieś tam przychody, koszty uzyskania przychodów, także w sumie jeżeli mieliście to, to wybieracie tak i potem po prostu wpisujecie tak samo bardzo podobnie te wszystkie dane i liczby. Ja nie sprzedawałem, bo nie mam żadnych kryptowalut, dlatego naciskam tutaj sobie, wybieram nie i naciskam dalej. Czy uzyskałeś poniższe przychody? Inne przychody, wygrane oraz odsetki, anonimowe rachunki zbiorcze. Co to są jest, no to możecie sobie z dołu przeczytać. Ja tego nic nie otrzymywałem, dlatego naciskam dalej. Czy poniosłeś straty z giełdy w latach 2017-2021? Co to znaczy właśnie? Że w Polsce jest tak, że jeżeli ponieśliście jakąś stratę w poprzednich 5 latach, no to możecie uzyskać, jakby zwrócić 5% odjąć 5% tej straty, przepraszam, 50% tej straty w ciągu ostatnich 5 lat. Ja nie ponosiłem żadnej straty, bo nawet wrócę do mojego konta w DEGIRO, no to możecie zobaczyć, że w 2022 roku jednak miałem jakiś tam przychód, też miałem przychód, też miałem przychód, no ale już w kolejnym roku to jak widzicie mam tutaj stratę, no także tam za 2 lata w sumie mogę już odliczyć jakąś część danej straty. No ale pamiętajcie, że ja posiadam jeszcze drugie konto w Interactive Brokers, także w sumie to nie fakt, że to tak będzie i to jest dopiero początek roku. No ale jednak, czyli ja na przykład nie poniosłem żadnej straty, jeżeli tak, no to wybieram tak i tam dalej. Ja nie.
No i naciskam dalej. No i czy masz miejsce zamieszkania w Polsce? No to tak. No i dalej. Optymalizujemy Twój PIT. No i nam tutaj po prostu pisze, żeby wybrać wszystkie wasze dane osobowe. Tutaj oczywiście, że ich przypisujecie sobie. To wszystko akurat nie możecie to zobaczyć, dlatego tutaj nic nie widzicie. No ale jak wpisaliście to wszystko, no to wybieracie sobie dalej i musicie tak naprawdę to bardzo poprawnie wpisać, bo potem, żeby nie było żadnych problemów. Następne to jest wybrać urząd skarbowy. Jak nie wiecie, jak wybrać urząd skarbowy, no to wpisujecie wasze miasto, ulicę i urząd skarbowy i wam musi pokazać, do którego urzędu wy się odnosicie. No ja akurat mój to jest Urząd Skarbowy Kraków Podgórze, no bo mieszkam na terenie Krakowa. No i tak samo tutaj mam kartę dużej rodziny, jakieś jeszcze dane, ja tego nic nie wypełniam, naciskam sobie tutaj dalej. <clears throat> Tak, dalej te, no właśnie dla fundacji tych 1,5% procenta właśnie ja sobie też w sumie nigdzie tego nie zmieniam, wybieram po prostu dalej. Sprawdzamy poprawność Twojego PIT-a. Za chwilę będzie PIT gotowy. No i zaczekajmy troszeczkę. Jeszcze czas oczekiwania. Zaraz musimy sprawdzić, czy wszystko dobre jest to policzone. No bo zaraz Wam pokażę, jak to mogę ja sobie osobiście sprawdzić. Twój PIT jest już gotowy i naciskam dalej. Od razu mi pisze, że niedopłata wynosi 28 zł. 28 zł to jest akurat suma, to jest kwota akurat, zobaczcie sobie, zaraz Wam pokażę. To jest nasze te podatek od dywidendów, które musiałem zapłacić, to jak widzicie 21,17, zaokrąglając do pełnej kwoty to mamy 21. No i tutaj od zysków kapitałowych 7 zł, czyli 21 plus 7 mamy łącznie 28. I jeżeli nam to wszystko się zgadza, no to wybieram po prostu wysyłaj PIT albo drukuj. Ja oczywiście wybieram sobie tutaj wysyłaj. Naciskam tutaj i od razu mi pisze składamy deklarację, moje imię, tam mój PESEL oczywiście. No i mi pisze przychód za rok 2021 rok. Jeżeli rok temu rozliczałeś pit 38, to trzeba przepisać z niego pole 24 lub 34. Jeżeli tego PIT-a 38 nie mieliśmy, to możemy sobie tutaj sprawdzić, skąd możemy kwotę tą daną wziąć. No i mamy tutaj, że z różnych PIT-ów różna tam kolumna czy inne pole. No jak widzimy, PIT 11, no to jest sumę pól z kolumny B w sekcji E lub pole 88 lub 92. No i sobie po prostu daną liczbę tutaj, dany przychód wpisujecie I naciskacie podpisz i wyślij. No i w sumie to jest tyle tak naprawdę. Mam nadzieję, że wy zrozumieliście, o co tutaj chodzi. Mam nadzieję, że wam filmik się spodobał. Jeżeli tak, no to możecie wesprzeć mój kanał na takiej specjalnej stronie dla autorów pod nazwą Patreon. Link będzie w opisie pod danym filmikiem. No i dziękuję wszystkim za obejrzenie. Pa, pa!